Otwarcie nowego sklepu z odzieżą używaną w Gdańsku. Znajduje się on na ulicy Cienista 30 w Galerii Chełm. A jest to właśnie sklep Fuks, który oferuje markową odzież z drugiej ręki. Na otwarcie przyszło sporo osób, ale każdy na spokojnie wszedł i znalazł swoją wymarzoną perełkę. Sklep Fuks przygotował na otwarcie dla swoich klientów tort oraz słodkie baloniki. W środku sklep prezentuje się jeszcze lepiej, a w swojej ofercie ma mnóstwo ciekawych produktów. Możemy znaleźć duży wybór butów sportowych, różnego rodzaju Air Force'y, Air Maxy, Nike TN czy też Adidasy.
Wszystkie ubrania są ładnie podzielone i pogrupowane. Mamy m.in. dział damski, męski, spodnie, shorty i zabawki.
Przeglądając wieszaki natrafiłem na dużą ilość vintage swetrów, koszulek, bluz czy ortalionów. Jednak w sklepie Fuks znajdziemy też wiele markowych rzeczy, tutaj bluza Adidasa i Nike.
Ta koszula to moje ulubione dzisiejsze znalezisko.
Stojąc w kolejce zjedliśmy po kawałku ciasta.
W sklepie obowiązuje bardzo ciekawy system sprzedaży.
A ja Was serdecznie zapraszam do sprawdzenia nowego sklepu Fuks w Galerii Chełm.